Wysoka Izbo, to była dobra debata, bo ona udowodniła, że mamy do czynienia z najgorszym ministrem edukacji w historii III Rzeczypospolitej Polskiej, w najsłabszym rządzie w historii III Rzeczypospolitej Polskiej. Z czego to wynika? Proszę Państwa, mieliśmy tu do czynienia z serią kłamstw i manipulacji. Kilka z nich rozszyfrujmy. O tym mówiła wielokrotnie również pani minister Lubnauer. Otóż to, że nauczyciele początkujący mają wynagrodzenie zbliżone do minimalnego wynagrodzenia, wynika z faktu, że to myśmy podnieśli minimalne wynagrodzenie z biedy nieprawdopodobnej. 1750 zł dawaliście ludziom na minimalnym wynagrodzeniu, a nauczyciele wchodzący do zawodu zarabiali 1900 zł na rękę. 1900 zł na rękę. To myśmy podnieśli wynagrodzenie minimalne dla wszystkich, dla wszystkich, pani poseł, z 1750 zł do grubo ponad 4000 zł, a tym samym wynagrodzenie minimalne dla nauczycieli początkujących wchodzących do zawodu wzrosło o 100%. 100%! I to jest prawda o wynagrodzeniach, a nie manipulacja, którą państwo urządzacie. Państwo podnieśliście wynagrodzenie raz o 30%, z czego 20% z tych 30 było zarezerwowane przez nas, pani minister, i to było przygotowane. Proszę tutaj nie kłamać i tym się chwalicie. Ale już tegoroczne podniesienie wynagrodzeń jest po prostu dramatyczne i dlatego nauczyciele dzisiaj mówią wprost, to jest zmarnowany rok, zmarnowane szanse. To jest jedna z manipulacji. Druga. To jest oczywiste, pani minister, że ja powołałem komisje eksperckie do tego, żeby zaczęły odchudzać podstawę programową tylko w jednym celu. Chodziło o to, żeby zmniejszyć liczbę godzin w tygodniowej siatce godzin tak, ażeby w klasach najstarszych, siódma, ósma klasa podstawówki i w klasach szkół średnich zmniejszyć obciążenia, ale nie kosztem polskości, nie kosztem programu nauczania patriotycznego. Trzeba zmniejszyć liczbę godzin po to, żeby ci uczniowie rzeczywiście mogli uprawiać sport, mogli rozwijać swoje zainteresowania, chodzić na rozmaite dodatkowe zajęcia. Ale tego pani nie zrobiła. Zamiast tego pani wyrzuciła ze szkoły polskość, wychowanie patriotyczne, o czym wielokrotnie tutaj pani wielokrotnie mówiliśmy. Inwestycje w oświacie. Na miły Bóg. No niech pani już więcej nie straszy, bo to jest naprawdę śmieszne wręcz. No, dwa postępowania w prokuratorze. Ja mam z 10 albo 15. Z 10 albo 15 postępowań. Tylko co z tego wynika? Wynika z tego fakt na przykład następujący. Fundacja pod Damaszkiem, którą pani szkaluje i która odpowiada mniej więcej raz na 2 tygodnie na absurdalne pisma CBA, ABW i wszystkich innych służb, prowadzi świetne korepetycje dla dzieci z domu samotnej matki, dla dzieci najuboższych w centrum Lublina za własne pieniądze. To jest dla pani Coś, co psuje edukację? Czy to jest właśnie inwestycja w oświatę? Takie są te inwestycje. Mówi pani, że oceny ekspertów były negatywne. Tak niekiedy były. Na przykład była negatywna ocena ekspertów na zakup samochodu nowego, który dowozi od 2 lat dzieci niepełnosprawne do szkoły specjalnej w Warcie. Nie kupiłaby pani tego samochodu, a ja kupiłem ten samochód po to, żeby dzieci do szkoły specjalnej jeździły w godnych warunkach, bo o to chodziło. Ile pani przeznaczyła pieniędzy na nowe szkoły specjalne? Ile? Niech pani powie ile. Ile pani przeznaczyła pieniędzy na nowe sale gimnastyczne? Niech pani powie, ile mają dzisiaj samorządowcy, którzy prowadzą szkoły, na inwestycje w szkoły? Zero. Okrągłe zero. Ostatnie inwestycje właśnie kończą z Polskiego Ładu. I obraz tego wszystkiego jest następujący. Niedawno, 3 miesiące temu, otwieraliśmy nowiusieńką salę gimnastyczną w niewielkiej szkole w Łuszczowie, w gminie Wólka pod Lublinem. Sala gimnastyczna w tej tylko jednej gminie kosztowała 10 milionów złotych. Te 10 milionów złotych gmina pozyskała z naszych inwestycji w oświacie. Przyjechał nazajutrz do województwa lubelskiego pan poseł, pan minister Nitras i przywiózł pieniądze na rozwój infrastruktury sportowej w szkołach. Na całe województwo. Wiecie ile? 10 milionów. Przecież to jest wstyd. To jest niebywała hańba. Okradliście samorządy, nie inwestujecie w oświatę, szkalujecie dobre imię tych, którzy zbudowali szkoły specjalne, sale gimnastyczne, rozbudowali szkoły, zmodernizowali szkoły, wyposażyli w najnowocześniejszy sprzęt w Europie. Wy tego nie robicie, wy to likwidujecie, dlatego pani minister, również z powodów tych, o których wiemy, politycznych, pewnie to są pani ostatnie dni w ministerstwie i Bogu niech będą dzięki.